W skład serii Sonata Touch wchodzą łączniki pojedynczy, podwójny, żaluzjowy, łącznik potrójny. Montaż łączników jest bardzo prosty. Możemy wykonać to przy pomocy pazurków lub bezpośrednio do puszki, przy pomocy wkrętów. Wykonywanie instalacji w oparciu o łączniki podwójne krzyżowe, czyli sterowanie dwoma punktami oświetlenia z kilku miejsc, staje się coraz powszechniejsze. Zastosowanie łącznika podwójnego z funkcją łącznika krzyżowego zmniejsza ilość potrzebnych przewodów z ośmiu do czterech. Bardzo istotną zaletą łączników Sonata Touch jest brak konieczności doprowadzania do puszki przewodu N, tak zwane niepełne zasilanie. W Polsce tak wykonana jest absolutna większość instalacji. Wyjątek stanowią łącznik żaluzjowy i przyciski, co wynika ze specyfiki działania tych produktów. Zamontowane i podłączone do prądu łączniki dotykowe pierwszy raz lub po każdym wyłączeniu i ponownym załączeniu zasilania wymagają kalibracji. Kalibracja trwa maksymalnie do dwudziestu sekund i jest wykonywana automatycznie przez łącznik. Sygnalizacja stanu oświetlenia. Niebieski – światło wyłączone, czerwone – światło załączone. Łączniki posiadają możliwość załączenia i wyłączenia oświetlenia bez konieczności dotyku panelu szklanego. Wystarczającym jest zbliżenie palca na odległość około pół centymetra do odpowiedniego pola na szklanym panelu sterującym. Panel sterujący łącznika żaluzjowego zawiera trzy pola dotykowe. Skrajne służą do uruchamiania rolety góra lub dół. Przycisk stop środkowy służy do zatrzymania rolety w dowolnym położeniu. Kierunek zmiany ruchu rolety możliwy jest także poprzez dotknięcie drugiego ze skrajnych przycisków. Modułowa konstrukcja łączników Sonata Touch umożliwia konfigurowanie ze wszystkimi produktami serii Sonata w ramkach od podwójnej do pięciokrotnej, co powoduje, że jest to praktycznie pierwsza taka seria na polskim rynku.